Jest nam niezmiernie miło, że tutaj na Podlasiu, w miejscowości Kruszewo-Wypychy, w gminie Sokoły, w powiecie wysokomazowieckim możemy gościć przedsiębiorców, agroprzedsiębiorców, wybitnych rolników z całego kraju.
AgroZajazd jest bardzo dobrą formą integracji wszystkich firm i gospodarstw rolnych z całego kraju. Spotykamy się tutaj, aby mówić nie tylko o sukcesach, ale również o trudnościach, które przeżywamy każdego dnia, prowadząc działalność gospodarczą. Jest to wymiana doświadczeń i tym po prostu wszystkim się dzielimy.
Cel spotkania agrozajazdu jest promocja województwa podlaskiego w przeciwieństwie do filmu, który w mojej i naszej ocenie troszkę dyskryminuje albo mówi nieprawdy. Chcemy mieszkańcom innych województw całego kraju pokazać, jak faktycznie wygląda województwo podlaskie, jak województwo podlaskie zmieniło się w ostatnich dwudziestu pięciu trzydziestu latach. Faktycznie mamy czym się chwalić, mamy czym się cieszyć, jesteśmy dumni, że około siedemdziesięciu osób z całego kraju, przedstawiciele władz samorządowych, instytucji rządowych, samorządowych dzisiaj możemy gościć tutaj w naszej firmie. Jest to pierwszy dzień agrozajazdu, tutaj rozpoczynamy. Za kilka godzin jedziemy na Podlaską Agroligę dwa tysiące dwudziestego drugiego do Urzędu Wojewódzkiego, a później przez kolejne trzy dni będziemy obwozić naszych gości po województwie podlaskim, pokazując im budynki sakralne, jak również piękne przedsiębiorstwa, które pracują i produkują na rzecz nie tylko polskiego rolnictwa unijnego, a nawet światowego. Będziemy tutaj pokazywać dobro naszego podlaskiego dziedziny rolniczej.
Cieszymy się bardzo, że ta grupa najlepszych agroprzedsiębiorców i również rolników z kraju zawitała do naszej gminy. Wiem, że bardzo ciekawy program mają w swoim pobycie tutaj na Podlasiu, ale też chcę za chwilę pokazać coś, co skończyliśmy budowę, co czwartego września chcemy otworzyć, Centrum Wystawienniczo-Targowe. Zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało w ich ocenie. Natomiast ja nie ukrywam, że pracujemy nad formą dalszego funkcjonowania tego obiektu. Wiadomo, że obiekt ma, jest niespotykany w sensie jego funkcji, roli i dlatego to wymaga też, powiedziałbym, dłuższego dopracowania formuły i zakresu działalności, ale to, że dzisiaj przyjeżdżają goście i to, że dzisiaj będę mógł, miał możliwość, to mnie bardzo cieszy.
że będę mógł pokazać. Później o czternastej jest finał Agroligi Podlasia w Urzędzie Wojewódzkim, to też zechcemy być, bo mówiąc szczerze, to jest ta forma tych, których wyłania się spośród dobrych rolników, tych najlepszych i którzy dalej mogą pokazywać swój, swój dorobek. To jest bardzo ważne. To tak jak i samorządy muszą korzystać z innych doświadczeń, z dobrych doświadczeń, żeby można było się rozwijać.
Bardzo dobra, wspaniała inicjatywa mistrzów krajowych Agroligi w kategorii firmy, w kategorii gospodarstwa z terenu całego kraju. No świetnie, że, że mają takie fajne pomysły po to, żeby odwiedzać różne zakątki. Dzisiaj są, dzisiaj i kilka następnych dni Państwo będą przebywać na Podlasiu, poznają i nasze gospodarstwa, nasze rolnictwo i nasze firmy z branży agro. Naprawdę mamy tutaj co pokazać, jest czym się pochwalić. No i bardzo dobrze, że, że ci ludzie, no nazwijmy ich tak, ludzie sukcesu, tak? No bo przecież są mistrzami, to są mistrzowie krajowi, także naprawdę muszą prowadzić swoje gospodarstwa i firmy na bardzo wysokim poziomie. Z częścią się znamy, z częścią się poznaliśmy, że, że oni są tym zainteresowani, są chętni poznać, odkryć Podlasie.
Bardzo dobrze postrzegam województwo podlaskie, szczególnie tutaj okolice Białegostoku. Mam tu bardzo dużo znajomych, wspaniałych rolników, wspaniałych producentów mleka, piękne kobiety, bardzo pracowite, zaradne, można je stawiać za przykład. Bywam tutaj kilka razy w roku nieraz, zapraszają mnie tu różnego rodzaju koledzy na różnego rodzaju imprezy. Te agro zajazdy są bardzo cenione, bo spotykają się rolnicy z całej Polski. Jest wymiana poglądów, wymiana doświadczeń, są różne kierunki produkcji rolniczej, w związku z czym są takie ciekawe, pouczające i dokształcające te spotkanie. A przy okazji, no wiadomo jak to na takich imprezach, mile spędza się czas. Tak biznesowo to mam gospodarstwo sto siedmiohektarowe, zaopatruje całe Dino w Polsce, wszystkie markety w kapustę i w ogórki, całe netto w Polsce wysyłamy do Stanów Zjednoczonych, do Izraela, do Kanady. To w większości mam trzech synów, to w większości robią synowie już później, jeżeli chodzi o ten eksport zewnętrzny, robimy buraczki, robimy cebulę, zaopatrujemy całą sieć, całe sieci, yy, robimy żurek, yy, dzieci podorastały, angażują się, a ja jestem yy, sędzią Sądu Najwyższego Izby Dyscyplinarnej i Kontroli Nadzwyczajnej. Mamy taką ciężką pracę, no ale to już tak po prostu jest.
Dzisiaj mamy trzydziesty finał Agroligi, etap wojewódzki na Podlasiu. Będziemy wybierać mistrzów wojewódzkich w kategorii firma i w kategorii gospodarstwo. Cała gala, cały finał organizujemy w Podlaskim Urzędzie Wojewódzkim. Zacznie się to za niebawem, za dwie godziny.
Posiadamy informacje z różnych branż i oceniając już pierwszy dzień agrozajazdu, możemy z całą stanowczością stwierdzić, że jesteśmy w przededniu kryzysu gospodarczego, które czeka firmy, gospodarstwa rolne, jak również gospodarstwa domowe. Ale nie jest to czas obecnie, żeby mówić o trudnościach, więc będziemy mówić o tym, co jest dobre. Ale pamiętajmy, że ta wiara i nadzieja, która jest w każdym Polaku, pozwoli nam to wszystko przetrwać i że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem dobrym, a nie tak jak wszyscy zapowiadamy z kryzysem gospodarczym.
Życzę wszystkim dobrego pobytu. Dziękuję za oglądanie, za wsparcie każde i myślę, że miło to będziemy wspominać, bo powinniśmy się promować, prom-, powinniśmy się chwalić tym, co udało nam się w ostatnich trzydziestu latach osiągnąć.